Dzięki temu, że możemy na to piękno patrzeć. Pytanie, czy to piękno jest w naszych oczach? Piękno jest w oczach patrzącego. To jest tytuł wypowiedzi Piotra Wielgomasa, prezesa Bigram. Piotrze, zapraszam.
Bardzo dziękuję. Przepraszam, że tak pospieszyłem, ale jestem tuż przed daniem głównym, więc ja dosłownie parę minut, parę takich impresji. Drodzy Państwo, zastanawiałem się, czy to zaproszenie to jest kara, czy nagroda za moje gadulstwo. Doszedłem do wniosku, że dzisiaj udowodnię, że jest inaczej, że powiem dosłownie kilka zdań. Cytat jest piękny, być może istnieją piękniejsze czasy, ale te są nasze. Jean-Paul Sartre ujął tutaj bardzo wiele w tym krótkim zdaniu. Ja mam zawsze problem interpretacyjny z tymi aforyzmami i złotymi myślami, bo od dziecka je zbieram i ich trafność zawarta w takim jednym czy dwóch zdaniach jest nieprawdopodobna. Największy problem jest oczywiście z koniecznością wyboru jednej ścieżki interpretacji takich zdań. Ja postanowiłem się jakoś jednak wspomagać optymistyczną wersją. Jestem znany, Iwona to wie, że ja zawsze optymistycznie patrzę na świat, więc w związku z tym spojrzałem na to w ten sposób. Być może Jean-Paul Sartre miał z tyłu głowy takie zdanie, którego nie dopowiedział, że być może istnieją piękniejsze czasy, ale te są nasze. Gdzieś z tyłu głowy myślał i te mogą być też bardzo piękne i równie piękne jak te najpiękniejsze, takie mityczne. My wszyscy żyjemy pewnymi mitami takich czasów, patrząc na przykład na Polaków, dużo mówimy o II Rzeczpospolitej, piękne czasy. Wyobrażamy sobie właśnie te piękne samochody, piękne lokale, ta Polska po 123 latach odzyskująca niepodległość. Piękne czasy, chcielibyśmy tam żyć, to są właśnie te takie jedne z odniesień, czy Polska Jagiellonów, prawda, Polska potęgą nie tylko w Europie, ale na świecie, czy też z kolei romantycznie, chociaż bardzo tragicznie czasy Powstania Warszawskiego. To są te takie piękne czasy dla niektórych z nas. Ja bym chciał powiedzieć, czym dla mnie są piękne czasy, czym mogę sobie wyobrazić jest piękne życie. No ja sobie z kolei czasem mam taką wizję takiej starszej osoby, która sobie siedzi w fotelu bujanym przy kominku, jest otoczona grupą przyjaciół, rodziny, znajomych, którzy chłoną to, co ona mówi, chcą z nią być, chcą słuchać tego, co ona ma do powiedzenia, dlatego że jej życie było fascynujące, było rzeczywiście pełne wzlotów i upadków, ale zawsze starała się z nimi mierzyć, zawsze starała się patrzeć właśnie na tą szklankę do połowy pełną, a nie pustą, zawsze starała się gdzieś, jak mawia moja mama, BDP, byle do przodu.
I to jest jakby dla mnie ten widok. Bardzo do takiego widoku sam dążę. Chciałbym, żeby to właśnie wyglądało w ten sposób. I jest ten widok inny, który dla mnie jest przeciwieństwem. To jest osoba sfrustrowana, osoba nie do końca zrealizowana w życiu, osoba, która narzuca innym swoją obecność, czy narzuca innym trochę jakby swoje towarzystwo, bo non-stop się tłumaczy, dlaczego jej się w życiu nie udało, nie wyszło, dlaczego jej różne plany zawiodły. I to jest trochę tak, że z kolei z pewnością nikt z nas nie chciałby, żeby jego starość, czy jego takie lata już bardzo dojrzałe tak wyglądały. I chciałby raczej, żeby to był ten widok pozytywny. Drodzy Państwo, ale to jest trochę tak, że ponieważ wszyscy przeżyliśmy dzieciństwo, większość z nas ma dzieci, ja mam trójkę, często gramy w różne gry planszowe. Ja sobie tak wyobrażam, jest taka gra, ci rzuca kostką i tam się przesuwamy z pola na pole. Są takie pola z drabinkami, które tam gdzieś nas przenoszą, zupełnie inny kontekst, wiele pól do przodu. I są takie życiowe sytuacje też, które nas przenoszą wiele pól do przodu i chciałem, żebyście Państwo byli otwarci na te life opportunities i żebyście nie bali się z nich korzystać, nie bali się tak naprawdę wyjść ze swojej strefy komfortu, żeby gdzieś te swoje piękniejsze czasy, żeby ich dożyć, bo jak mawiają Amerykanie, te life opportunities rzadko przychodzą ubrane w garnitur. One przychodzą ubrane w strój roboczy. Trzeba coś zrobić, trzeba wyjść ze strefy komfortu, trzeba się przełamać. I tak naprawdę życzę Państwu, żeby jak najrzadziej Państwo rozmawiali z ludźmi. Ja z racji swojej zawodowej działalności często mam interview, mówimy o planach życiowych, o takich podsumowaniach i ludzie tak sobie podsumowują pewne etapy karier i mówią, gdybym tylko wtedy zrobił to i to. I Państwo często pewnie też widzicie takich ludzi, którzy właśnie tak z Państwem rozmawiają i tak wracają do jakiejś takiej sytuacji z przeszłości. Gdybym tylko wtedy powiedział to, czy zrobił to, czy przeciwstawił się tam czemuś, czy podjął to wyzwanie, to byłbym zupełnie gdzie indziej. Jak na tej drabince, na tym polu, to było te 5 minut, kiedy historia uchyliła nam drzwi, pojawiła się taka możliwość, a my tak trochę nie chcieliśmy tego zauważyć, ignorowaliśmy tą możliwość, czy też tak naprawdę obawialiśmy się wyjść ze strefy komfortu, bo po co, jest nam wygodnie, jest w porządku, a nuż tam jest za duże ryzyko, a nuż jeszcze będzie gorzej. Popatrzmy, poobserwujmy, tylko czy chcemy być autorami własnego życia, czy obserwatorami pasywnymi własnego życia, tak? Czy chcemy na końcu powiedzieć sobie, było ciężko, słuchaj, to był najtrudniejszy moment, ale z przyjemnością o tym mówię, bo dałem radę, tak? Zmierzyłem się z tym, chociaż tak naprawdę miałem z tego powodu nieprzyjemności, stres, wszyscy byli przeciwko mnie. To są takie życiowe sytuacje, w których na przykład musimy się sami przeciwstawić jakimś poglądom, które uważamy za złe. Musimy sami być w jakiś sposób aktywni za wszystkich, tak? To znamy to społeczeństwo obywatelskie, o którym wszyscy mówią, tylko tak naprawdę niewiele osób wprowadza w życie takie rzeczywiste założenia z takiej aktywności sąsiedzkiej, aktywności społecznej czy aktywności politycznej.
która jest konstruktywna. My podchodzimy często do tego w ten sposób, popatrzmy, jak się sprawy zadzieją, tak? Czyli poobserwujmy, co jakby tak naprawdę skazuje nas na ten, nie ten fotel bujany otoczony tymi wszystkimi dziećmi, przyjaciółmi, znajomymi, którzy będą chcieli chłonąć jakby tą naszą życiową wiedzę, tak naprawdę jak sobie radziliśmy z tymi trudnymi rzeczami, tylko właśnie będziemy chcieli szukać kogokolwiek, żeby mógł powiedzieć, słuchaj, miałem takie plany, wiesz, no niestety nie wyszło, bo i tu mamy całą listę usprawiedliwień, dlaczego się nam to nie udało. Drodzy Państwo, tak patrzę na to trochę z perspektywy i przyznam szczerze, najgorsze jest to, że te wszystkie sytuacje, kiedy mamy tą life opportunity, gdzieś się pojawia, czasem mała, to jest jakby możliwość zmiany kariery zawodowej, podjęcia nowego projektu, zmiany miejsca zamieszkania, otwarcia nowego biznesu, wejście w nowy biznes, nauczenia się języka. Tak naprawdę wiele takich rzeczy, gdzie trzeba coś dać od siebie. Mówimy, okej, no może to nie jest warte tego, tylko my się na tym nie uczymy, bo najgorsze jest to, że za chwilę wiemy już, że tamto, co zignorowaliśmy, baliśmy się podjąć, czy ewentualnie tak naprawdę w jakiś sposób nie chcieliśmy zauważyć tej okazji, nie nauczyło nas wiele i za chwilę mamy podobną sytuację i podobnie odwracamy się do tej życiowej okazji, jakby myśląc sobie, a nuż to nie jest ten trop, którym powinien pójść. Drodzy Państwo, dochodzimy do takiego punktu, w którym tak naprawdę to zdanie Jean-Paul Sartre'a może dla nas albo zabrzmieć boleśnie, czyli będziemy sobie wyobrażać, że wszystkie inne czasy są piękniejsze, my się po prostu w złych znaleźliśmy, tak? To znaczy wszystko byłoby super, jakby to była ta druga Rzeczpospolita, optymalnie jakbyśmy mieli tego Cadillaca, jednego z pierwszych w Warszawie, tak? I to byłyby te czasy piękne. No my mamy tego pecha, że jesteśmy w tych czasach tu i dzisiaj. Ja Państwu życzę, żeby te Państwa czasy były piękne i żeby rzeczywiście tak naprawdę z nich wynikało jak najwięcej i ten perspektywa tego kominka i fotela bujanego, żeby się pojawiła realnie w Państwa życiu. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, Piotrze, za ciekawe odniesienie do tego, że rzeczywiście te czasy, w których my jesteśmy, są, ponieważ są naszymi czasami, są najpiękniejszymi. Możemy je przeżyć tak, jak sobie je sami wymyślimy, podjąć nasze decyzje i dojść do tego sukcesu, w którym jesteśmy.